Cześć ziomeczki, dziś zaczynamy kolejny odcinek. Mówiliście idź, idź na wyrmy, wyrmy, elder wyrmy. A co myślicie, że ja noob nie pójdę? A pójdę. Jestem koks. Aurit to jest koks i on się nie poddaje, zobaczycie. Elder wyrmy to to dla mnie. Wyglądam niepozornie, ale każdego pokonam przeciwnika. Tego zaraz zobaczycie tutaj mój gameplay. No, na razie to na wyrmach trzeba sobie podekspić chwilkę. No, a na górze, oj, to są koksusie. Uuu, ale trzaśnięcie mają, nie no. Uuu, ale ostro walą. No bo dwa są. Jakby był jeden, by było lepiej, no a tak to trochę nawalają, kurde. Nie no. Trzeba się pomanasować. Mam małe mana potiony. Tanio udało się kupić tam na marketplace, ale już teraz to cenę podbił, już nie można tanio kupić i lipa. Ale zaraz pokonamy, idź na Elder Wyrmy. No i co, i jestem. Ale one to walą. Dwa jakby tak kambo im weszło, to uuu, nie nadążyłby chyba z leczeniem. Musiałbym te Great Spirit Potion brać i szybko się leczyć największym czarem. No i co? Jeden dowalony. O, proszę bardzo. A ten jeden to co już nie przeciwnik jak jeden. We dwóch to co się dziwić, no bo we dwóch są. Ale takie to na momencie zeszli, no. Także Aurit koksuś. No. Dobra, rozwalamy tu wirmiki. Nawet fajny ekspik. O, ale mi ganiają we dwa. Dobra technika. Ciekaw mi wale, ale nieraz te lagi najgorsze właśnie. Tak się laguje, nie wiem, czy to internet, czy komp jakiś zlagowany, nie wiadomo. No, a może internet taki zlagowany jakiś. O, jak ładnie idzie na wyrmach. To to jest gra. I dobry ekspik, i takie towarki z nich niezłe lecą. Bo Strong Health Potion, to mogę się od razu wyleczyć, co zleci. Hajsiki lecą. I wszystkie fajne rzeczy, proszę bardzo. O, co tutaj? O, Dragon Hamy, mogę sobie zjeść. A nie, na Jalachar nieraz biegam. Mięso zapomnę wziąć. I har nie ma co sobie zjeść i chodzi głodny i mu nic nie rośnie. A tutaj o, jest mięsko, jest wypasik. Co ten Aurit taki zalagowany się zrobił? Jakieś lagi miał, dobra. I dalej jedziemy. Po dwa, nie więcej. Trzeba uważać, jak się więcej weźmie, to może być przypał. No może i nie, bo dwa Elder Wyrmy pokonane zostały, to, to co to tam dla mnie? O.
To jest potęga, niedługo Aurin dwusetny level. Dwa lata i dwusetny level. No, o, jest autolooting? Jest autolooting, tylko zrób autolooting. Jest zrobiony, a tam, że nie wszystko ogarnięte. Ja to nie jestem taki wyjebisty, jak to niektórzy tutaj, no bo tam ja tak się szybko nie uczę. Tak jak w szkole. Powoli. No, ale tu ktoś mi coś napisze, tam o. Jakbyście mi nie napisali, to bym nie wiedział, że można autolota sobie zrobić. A teraz wiem, jest wywaliście, bo szybko golda się zbiera. Dzięki temu szybciej się expi. Tu trzeba level bić, żeby zwiedzać coraz to nowsze miejscówki. I na, demo na demony trzeba będzie iść. Ale na demony to nie wiem, no może tak sto trzydziesty level? Hmm. A może sto pięćdziesiąty? Jakoś tak będzie, o. Ja, ja Grim Reapera pokonałem. Co to dla mnie demon? Demon może tam delikatnie, mocniej walnie z tej swojej tej fali, jak na wprost jego stoisz, o tak to. Tylko że on szybko biega, no. Ja mam lagi, to już by nie uciekł. Uuu, jaka górka fajna, co tam? O, tam chyba ten Elder Wyrmy jest. Zaraz zobaczymy, go dojedziemy, jak sam będzie może. O, ile tu wyrmów jest. Z... O, dwa. Eh, na momencie, o. Full bag. I do innych bagów wrzuca i bałagan jest teraz. Dobra, co my tu dalej? O, wyrmiki sobie biegają. Jakiś piasek plus jeden ma, a nie, to chyba, nie wiem co to jest. Coś jeden miał. To wzmocniony był na pewno. Mocniej walił. Z magii. O ile towarku z niego spadło. No, spada z tych wyrmów dużo. O, Elder Wyrm, no teraz to rozumiem. Teraz to ja im pokażę, jak się walczy, co? Wyrm i Elder Wyrm to na lajciku. Widzieliście? Nawet nie trzeba było schodzić. Góra, dół, góra, dół, no. Moment. No ale takie skille jak są, to... To i dlatego taka moc jest. Sami widzicie. O, moment zeszedł. Jakie towarki zgubił dobre. No, oni to nieraz potrafią coś zgubić. Takie loty. Ale na razie to mi się na Yalahar podoba. Fajne są miejscóweczki takie. Teraz odkryłem, że można sobie tam do strażnika pisać, nie trzeba questa przechodzić i można sobie zwiedzać wszystkie dzielnice, a nie tylko te dwie, co są odblokowane. Dlatego teraz sobie zwiedzamy Yalahar. I w niedługim czasie będą filmiki ze zwiedzania Yalahar.
I z dedów. Nie no, dedów nie będzie. Aurit jest zbyt koks, żeby były dedy, chyba że jakieś przylagi będą, albo jakieś znowu trapy, że w dziurę wejdę i nara. I zdziwienie, czemu dedzik, no. No, bo tutaj to pięknie idzie, o. Co to jest? Asasinki lecą na maksa. Taka moc jeszcze jak sto dwadzieścia wbije, to łupanie. Wtedy nowe gwiazdy będą. Taki hit będzie szedł, że sami się zdziwicie. No. A jeszcze jak lepszy level, to będę z kuszy strzelał i takie le lepsze towarki będą. Bo to on ma wtedy jakieś chyba lepsze strzały, lepszy łuk, wtedy to moc idzie na maksa, no. No, a dzisiaj to tak na spokojnie sobie tu ekspimy. Pisaliście, żeby to odwiedzić, bo na demony to jeszcze nie pójdę. O, Wantow Drakonia, to rozumiem. Same dobre towarki. Exp na momencie, level na momencie. No, o, proszę bardzo. Szybko idzie. Ale ja nie amator tam. Tyle lat doświadczenia w Tibii, a że tam nie ogarniam niektórych rzeczy, a na pewno wy też nie ogarniacie wielu rzeczy. Patrzycie na YouTube, jak to zrobić. O, Elder Wyrmik. Zaraz go dojedziemy, a co to tam? Co to dla Aurita? Aurit Cox. Dobra. O, i nie ma. O, tam na dole. A, tam to na pewno kambo by zaraz poszło i po Auryciku. Nie. Bo nieraz tam są jakieś trapy dziwne. O, wyrm skale. Dobre towareczki spadają. No dobra, to w takim razie niedługo będę już kończył, bo Aurit musi iść przy depo sobie pospać, żeby mu skille lepsze urosły. No i wiadomo, lepsze skille, lepszy hit. Dlatego lecę uśpić Aurita, a wam życzę miłego dnia, miłego obiadku, a ja lecę do depo zostawić towarek, który został zlecony. Dobra, w takim razie na razie, cześć!